Pożar. Akcje policyjne prowadzono z całą brutalnością. Dobrzy chłopcy wpadali jeden po drugim. Często wyciągano ich z domu nad ranem w piżamach. Oburzeni rodzice mieli pretensje do agentów. Ich dzieci to przecież porządni ludzie, pilni uczniowie i studenci. Wierzyli w Boga, dobrze się prowadzili, byli czyści, nie jak zepsuty i niemoralny plebs, który nie pozwalał, żeby kraj rozwijał się tak, jak powinien. Aresztujcie lepiej bezbożników, ateuszy i komunistów, zostawcie w spokoju wierzących i pobożnych. Wszystko na nic. Zurita i jego agenci ścigali ich zawzięcie, torturowali i wsadzali do więzień. Odzyskanie pieniędzy okazało się bardziej skomplikowane niż sądził Ortiz. Może i prezes Stowarzyszenia Bankowców był jego przyjacielem, ale to wcale nie znaczyło, że dyrektorzy banków łatwo wypuszczą takie sumy. Uciekając się jednak do swojego arsenału kruczków prawnych i wręczanych z niebywałym wyczuciem łapówek, mecenas zapewnił, że odzyska oszczędności Carlosa w niecałe 2 tygodnie. Przez ten czas mieszkałem u Avilesa. Ortiz uważał, że powinienem trzymać się z dala od kolonii, dopóki jeszcze kręcą się po niej dobrzy chłopcy. Chelo odwiedzała mnie codziennie i przywoziła ze sobą Kinga. Chociaż jego stan się poprawił, pies wciąż był osłabiony. Poruszał się z trudem i przez większość czasu spał. Chelo troszczyła się o niego, kąpała go, czesała i podawała mu leki. Któregoś ranka wyszedłem z nim na spacer do ogrodu Avilesa. Był wesoły, dopóki nie poczuł zapachu kła, a wtedy uciekł i schował się pod Maverickiem. Wczołgał się pod niego roztrzęsiony. Wyciągnęliśmy go z wielkim trudem, a kiedy w końcu nam się to udało, wciąż drżał na moich rękach. Wiedziałem, że Kingowi nie pozostało już wiele czasu, więc nie chciałem go narażać na dodatkowy stres. Pragnąłem, żeby w spokoju przeżył swoje ostatnie dni. Rodzice Chelo nie pozwalali wpuszczać psa na noc do domu, zamykali go w maleńkiej pralni na patio. Chelo powiedziała mi, że piszczał, póki go stamtąd nie wypuściła. Poprosiłem, żeby zostawiała go na noc w moim domu. Miałem nadzieję, że będzie spał w łóżku Carlosa, chodził swobodnie po całym mieszkaniu, nawet jeśli miałby się tam załatwiać. To był jego dom, tak samo jak mój, i miałem nadzieję, że poczuje się w nim bezpiecznie. Chociaż nie ciążył już na mnie nakaz aresztowania, Ortizowi udało się go anulować. I tak chcieliśmy z Chelo pojechać do Coahuili, jeśli nie na zawsze, to na dłuższy czas. Mieliśmy nadzieję, że w tak sielankowym mieście jak Saragossa albo na przestronnym ranczu Jorge Jimeneza poczujemy się wreszcie wolni i będziemy mogli się cieszyć naszą miłością. Pewnej niedzieli, bardzo wcześnie rano, do mojego pokoju zapukała Aviles. Chelo spała tej nocy u mnie i naga szybko wymknęła się do łazienki. Otworzyłem mu owinięty w ręcznik. Wydawał się przygnębiony. Wszystko w porządku? Zapytałem. Dzwonił twój przyjaciel Jaibo. Spalili ci dom.
Usiadłem na łóżku. To nie mogła być prawda, naprawdę nie mogła. Czy to pewna informacja? Sergio położył mi rękę na ramieniu, żeby mnie pocieszyć. Tak, bardzo mi przykro. Chelo wyczuła, że coś złego się stało. O co chodzi? Zawołała. Nie odpowiedziałem. Znów zapytała głośniej. Pozbierałem jej ubrania i zaniosłem je do łazienki. Spojrzała na mnie zaniepokojona. Co się stało? Zapytała. Ubierz się. Czekam na ciebie na zewnątrz. Zadzwoniłem do Jaiba. Opowiedział, że pożar wybuchł około 3:00 nad ranem. Jego brat usłyszał hałasy na ulicy i wyjrzał przez okno. Zobaczył 4 zakapturzonych gości, którzy wchodzili do mojego domu z kanistrami benzyny. 3 minuty później wyszli, wsiedli do żółtego Ramblera na numerach z Jalisco i uciekli na pełnym gazie w kierunku Churubusco. Chwilę potem zauważył, że z ogień wydobywa się dym. Płomienie szybko rozprzestrzeniły się na cały dom, trawiły meble i zasłony, szyby się rozprysnęły. Ogień wznosił się wiele metrów nad dachem, buchał gęsty dym. Brat Jaiba obudził całą rodzinę. Próbowali ugasić pożar kubłami wody. Inni sąsiedzi przyszli im z pomocą. Zdesperowani wylewali kolejne wiadra wody, podchodząc tak blisko, że ogień parzył im ramiona i twarze. Przynieśli worki z piaskiem, użyli ogrodowych węży. Wszystko na próżno. Dom spalił się w mgnieniu oka. Strażacy przyjechali na miejsce pół godziny później. Udało im się nie dopuścić do rozprzestrzenienia się pożaru na sąsiednie budynki. Mój spłonął doszczętnie. Została tylko kupa zgliszcz i grożący zawaleniem szkielet. Kiedy Chelo wyszła z łazienki i opowiedziałem jej o wszystkim, pobladła. King! Jęknęła. Zostawiła go wczoraj po południu w pokoju Carlosa z jedzeniem i miską wody. Biorąc pod uwagę rozmiar zniszczeń, który odmalował Jaibo, raczej nie mógł przeżyć. Wsiedliśmy do Mavericka i ruszyliśmy do kolonii. Kiedy dojeżdżaliśmy do Retorno, natrafiliśmy na korek. Kilka wozów policyjnych blokowało wjazd. Strażacy nadal polewali dymiące zgliszcza wodą. Dziesiątki ciekawskich przyglądały się widowisku przeciwległego chodnika. Policjant pokazał nam, żebyśmy przejeżdżali. Zaparkowaliśmy dwie przecznice dalej i podeszliśmy do domu. Przenikliwy swąd spalenizny unosił się nad ulicą. Pompa strażacka głośno buczała. Jeden ze śledczych mnie rozpoznał i poprowadził do radiowozu. Wziął krótkofalówkę.
Jednostka numer 1 do Zodiaka odbiór. Zodiak odbiór, odpowiedział Surita. Jest ze mną poszkodowany, odparł śledczy. Poszkodowany, tylko tego mi brakowało. Oficer podał mi krótkofalówkę i wskazał na jeden z guzików. Naciśnij go, kiedy będziesz chciał coś powiedzieć. Mów dopiero wtedy, kiedy komendant odpowie odbiór, ok? Surita odezwał się pierwszy. Juan Guillermo, zdaje się, że wsadziliśmy kij w mrowisko i może być jeszcze gorzej, powiedział. Ostrzegł, że dobrzy chłopcy mają mnie na celowniku, a aresztowania spowodowały, że zradykalizowali się jeszcze bardziej, wspierani przez swoich zwolenników w Altos de Jalisco, Guanajuato i Zacatecas. To bardzo okrutni ludzie, dodał. Ostrzegł mnie też, że niebezpieczeństwo może grozić również moim przyjaciołom. Ale oni nic nie zrobili, zaprotestowałem. Na wszelki wypadek niech nie zapominają zamykać na klucz drzwi prowadzących na dachy, nie wybierają tych samych tras o tych samych godzinach, a najlepiej gdyby chodzili uzbrojeni, bez odbioru. Oddałem policjantowi krótkofalówkę. Jak miałem stanąć przed moimi przyjaciółmi i powiedzieć im, że z mojej winy ich życiu grozi niebezpieczeństwo? W którym dokładnie momencie wkroczyłem na tę absurdalną drogę bez odwrotu? Nie wiedziałem, kim są teraz moi nieprzyjaciele. Znani wrogowie wylądowali w więzieniu, ale ich sojusznicy wydawali się jeszcze bardziej impulsywni i groźni. Strażacy skończyli zalewać pogorzelisko. Mieli ręce i twarze w sadzy, mokre mundury. Podszedłem do drzwi. Jeden z nich mnie zatrzymał. Nie możesz wejść do środka. Policjant wyjaśnił mu, że to mój dom. Strażak kazał mi zachować ostrożność, uważać, gdzie stąpam i nie wchodzić na piętro, które groziło zawaleniem. Chciałem iść sam, żeby nie narażać na niebezpieczeństwo Avilesa ani Chelo, ale uparli się, żeby mi towarzyszyć. Szliśmy przez ciemne kałuże wody z popiołem. Metalowe drzwi wejściowe były zniekształcone przez temperaturę. Meble w salonie i jadalni kompletnie zwęglone. Sufity czarne. Z mojego pokoju nie zostało nic. Kuchenka i zlew stopiły się w jedną bryłę. Tylko lodówkę dało się jeszcze rozpoznać. Wciąż miałem nadzieję, że King zdołał uciec na patio. Weszliśmy tam, ale go nie znaleźliśmy. Postanowiłem wejść na piętro. Przekonałem Avilesa i Chelo, żeby zostali na dole. Nie mieliśmy pojęcia, czy nadwątlone przez ogień stropy i schody wytrzymają nasz ciężar. Wszedłem powoli. Stawiałem stopę na każdym kolejnym stopniu, uważając, żeby nie nadepnąć na rozbite szkło albo jakiś tlący się jeszcze fragment. W pokoju Carlosa zobaczyłem szczątki łóżka i innych mebli.
Zbliżyłem się do nich. Wśród popiołu znalazłem zwęglone ciało Kinga. Ukucnąłem przy nim. Ostatni członek rodziny leżał martwy u moich stóp. Miałem tylko nadzieję, że jego śmierć nie była zbyt bolesna. Pogłaskałem go tam, gdzie kiedyś miał głowę. Obroża z metalową adresówką przetrwała. Zdjąłem ją i wsunąłem do kieszeni. Postanowiłem zostawić tu jego ciało. Niech zostanie w ruinach jego dawnego domu, w zgliszczach sypialni mojego brata. Omiotłem pokój wzrokiem. Spłonął doszczętnie. Książki zmieniły się w szarawy pył rozsypany na podłodze. Płyty winylowe się stopiły. Dywan, lustro i szafy spłonęły. Z sypialni rodziców również nie zostało nic. Ich ubrania, szczoteczki do zębów, grzebienie, kremy, buty, szuflady, biurka zniknęły na zawsze. Wróciłem na parter. Czelo zapytała o Kinga. Powiedziałem, że nie żyje. Przywarła do mnie i zaniosła się nieutulonym płaczem. Aviles tylko łagodnie pogładził mnie po karku. Wyszliśmy z domu. Sąsiedzi obserwowali nas w całkowitym milczeniu. Moi trzej przyjaciele zaoferowali pomoc. Kaczor zapewnił, że mogę zamieszkać z jego rodziną. Hajbo, który czuł się winny, że nie udało mu się ugasić pożaru, obiecał zorganizować loterię i zbiórki, żeby pomóc mi finansowo. Beksa, który o dziwo nie płakał, powiedział, że może mi pomóc w odbudowie. Podziękowałem i zaprosiłem ich na śniadanie następnego dnia do domu Avilesa, bo musiałem z nimi pomówić. Nie chciałem przyglądać się katastrofie ani sekundy dłużej. Pożegnałem się z przyjaciółmi i ruszyłem do samochodu, nie oglądając się za siebie. W drodze powrotnej Chelo i Sergio nie odezwali się słowem. Co mieliby powiedzieć? Załamywać ręce? Próbować mnie pocieszać? Chelo, wyczerpana szlochem, usnęła na tylnym siedzeniu. Aviles puścił taśmę z Canto Cardenche. Lament zbieraczy bawełny wyrażał więcej, niż mogliśmy w tamtej chwili wypowiedzieć. Opuściłem szybę. Przymknąłem oczy i pozwoliłem, żeby wiatr smagał mnie po twarzy. Doznałem niesłychanego poczucia wolności. Nie było już nic, co wiązałoby mnie z mrocznym statkiem, widmem moich zmarłych. Jedyne przedmioty z mojego poprzedniego życia ocalały w walizkach, które zawiozłem do domu Sergia. Resztę strawiły płomienie, oczyszczający ogień, który wyzwolił mnie z ciężaru przeszłości. Żadnych łańcuchów. Byłem wolny.
Dobrzy chłopcy pragnęli mnie zniszczyć, a niechcący podarowali mi drogę ucieczki. Unicestwili ostatnią rzecz, która wiązała mnie z tym miastem. Bardziej niż kiedykolwiek miałem teraz pewność, że muszę wyjechać z Chelo, gdzieś daleko od tej panoramy popiołów i śmierci. Z dala od tego małego, groteskowego Boga, w którego wierzyły te małe, groteskowe istoty. Spędziliśmy popołudnie w domu Avilesa. Zadzwonił Ortiz, żeby zapytać, jak się czuję i zapewnić, że winni wkrótce zostaną aresztowani. Kiedy tylko odzyskamy pieniądze z kont twojego brata, będziesz mógł odbudować dom i kupić sobie 20 innych, powiedział, żeby mnie pocieszyć. Ale jego słowa wywarły odwrotny efekt. Po co mi 20 domów, jeśli ten, na którym naprawdę mi zależało, został zniszczony? Miał dla mnie również dobrą wiadomość. Sędzia, przyjąwszy 10 000 pesos, wydał nakaz zwolnienia wściekłego bobra z powodu kary nieadekwatnie wysokiej w stosunku do zarzutów. Może i sprawiedliwość była ślepa, ale dysponowała znakomitym węchem, jeśli chodzi o pieniądze. Przytłaczało mnie rozmyślanie o śmierci Kinga. Przez długie godziny nie mogłem opędzić się od obrazu jego zwęglonego ciała. Miałem tylko nadzieję, że stracił przytomność, zanim dosięgły go płomienie. Ale w końcu pogodziłem się z jego śmiercią. Może lepiej umierać przez 3 minuty koszmarnego strachu, niż dogorywać tygodniami, nie mogąc się ruszyć z miejsca, albo jeszcze gorzej, zostać uśpionym. Lubię myśleć, że King zginął jak bohater, szczekając na tych skretyniałych piromanów, którzy spalili mi dom i broniąc dzielnie sypialni Carlosa. Położyliśmy się spać. Chelo, oparłszy mi głowę na piersi, zaczęła nucić kołysankę. Zasnąłem przytulony do niej i spaliśmy w uścisku aż do rana. Obudziłem się i pocałowałem ją w usta. Spała głęboko. Wstałem i odsunąłem zasłonę. Okna pokoju wychodziły na wschód, więc promienie słońca zalały łóżko. Patrzyłem na Chelo, na jej nagie ciało, długie i piękne. Blizny na nogach z czasem zbladły. Nie były już głębokie i czerwone, ale cienkie i gładkie. Wcale jej nie szpeciły. Raczej przydawały charakteru. Obudziła się i uniosła głowę. W promieniach słońca padających na jej twarz oczy wydawały się jeszcze bardziej zielone. Dzień dobry, powiedziała. Uklękła na materacu i przytuliła się do mnie.
Kiedy pojedziemy na rancho? Już niedługo. O 9:00 przyszli moi przyjaciele. Natalia przyrządziła na śniadanie jajecznicę z mięsem i awokado, kanapki z serem manchego i szynką oraz czekoladę. Dzień był słoneczny, więc Aviles wstawił stół do ogrodu. Moi przyjaciele byli oszołomieni rozmiarami jego posiadłości. Jestem pewien, że żaden z nich nigdy nie widział tak przestronnego domu z tak wielkim ogrodem. Sam hol miał chyba większą powierzchnię niż jakiekolwiek mieszkanie przy Retorno. Opowiedziałem im o ostrzeżeniu Surity. Moi przyjaciele niespecjalnie się tym przejęli. Byli pewni, że dobrzy chłopcy nie odważą się teraz pokazać w kolonii. Wiedzą, że policja ich szuka i nie będą ryzykować zapuszczania się na nieznane tereny. Moi kumple uważali zresztą, że wielu dobrych chłopców wróciło już do Altos de Jalisco. Kiedy skończyliśmy śniadanie, poprosiłem, żeby chwilę zaczekali. Wróciłem z 3 płóciennymi torbami i dałem każdemu po jednej. Co to jest? Zapytał Kaczor zaintrygowany. Otwórzcie, odparłem. Rozwiązali sznurki i zajrzeli do środka. Beksa spojrzał na mnie, kompletnie zbity z tropu. A to z jakiej okazji? Prezent, wyjaśniłem. Jaibo wyjął ze swojej torby plik banknotów. To jest strasznie dużo forsy, powiedział. Uśmiechnąłem się. Byli bladzi, kompletnie zaskoczeni. Wyglądali tak, jakbym ofiarował im skrzynkę pełną grzechotników. Patrzyli na podarunek z przerażeniem. 100 000 pesos dla każdego! Kaczor odepchnął torbę na środek stołu. Nie mogę tego przyjąć, rzucił, oddychając szybko. Beksa zrobił to samo. Ja też nie. Juan Guillermo chce je wam podarować, wtrącił się Aviles. Kaczor pokręcił głową. To zbyt dużo pieniędzy. Nie wiedzielibyśmy, co z nimi zrobić. Chelo wyjaśniła, że to dowód mojej przyjaźni i wdzięczności. Jesteście dla niego jak bracia. W końcu zgodzili się je przyjąć. Jaibo mnie objął. Beksa oczywiście się rozbeczał. Kaczor, najbardziej oschły, rąbnął mnie w głowę. Idiota, powiedział ze śmiechem. Umówili się, że pójdą z Avilesem założyć konta w banku. Bali się, że zostaną napadnięci po drodze. Sergio pokazał im pistolet ukryty pod kurtką. Obronię was.